Siema.
Siema, gdzieś ty był tyle czasu?
Cześć.
Byłem na spacerze z psami.
Jakimi psami? Przecież my nie mamy psów.
No właśnie.
A to musimy mieć?
<laughs> No jak to? Z czyimi psami ty byłeś?
No jakby to powiedzieć. Z państwowymi psami.
Mówisz?
Z policją?
No. Znaczy to było tak, byłem, byłem sobie właśnie na, na spacerku.
No.
No i patrzę, o, stoi sobie radiowóz, nie? Policjanci sobie gadają, chyba na patrolu byli.
No.
No i po drugiej stronie ulicy idzie baba od Polaka, nie? No i tak myślę, o, sprawię, że będzie miała tarapaty.
Mhm.
No i po, podszedłem właśnie tam na drugą stronę ulicy. Patrzę, o, w śmietniku butelka jest szklana. Wziąłem, rzuciłem w kierunku tego radiowozu, nie? Tam ob obok nich. I się skitrałem za tym koszem na śmieci.
No.
No i co, kto, na kogo się spojrzeli? Kto, kto był jedyny na ulicy?
No baba od Polaka.
No. No i jeden przebiegł przez ulicę, drugi wsiadł do radiowozu, włączył sygnały, podjechał i co pani robi? Jest pani zatrzymana za y, zakłócanie porządku miejskiego, nie? I za atak na funkcjonariusza. A ja tylko tam za tym śmietnikiem tak normalnie aż tak o, koszulkę założyłem, żeby tylko dźwięku nie wydać, że się śmieję.
To ty tym nauczycielom nie możesz w dzień wolny dać nawet sp- yy, odpocząć.
Ja pie...
Nie.
Nie, nie, żeby sprawy nie wyjść, Maciek, no.
O.
Dobrze.
No.
Ale co, zawinęli ją?
No, wzięli ją z ten, taką, wiesz, w kajdanki i, i do suki. I, i odjechali, nie? I...
O Jezu.
Ijo, ijo.
Ciesz się, ciesz się.
No co?
No.
Może jutro sprawdzianu nie będzie?
O, same plus.